Banknot dwudolarówki jest z nami od lat i stał się pewnego rodzaju wizytówką, którą dajemy klientom. To fascynujące, jak ten mały symbol potrafi wywołać natychmiastową ciekawość i osobiste historie. Pamiętam sytuację, która zdarzyła mi się niedawno w pociągu, kiedy jechałam na spotkanie. Siedziałam z laptopem i w międzyczasie rozmawiałam przez telefon z naszym działem marketingu, upewniając się, że jesteśmy odpowiednio przygotowani na zbliżające się firmowe wydarzenie. W pewnym momencie, podsumowując listę rzeczy, które mamy do zrobienia i przygotowania, zapytałam, czy dwudolarówki są też spakowane. Często wręczamy je klientom w ramach podziękowania za zaufanie i współpracę. Obok mnie siedział mężczyzna, który słysząc o dwudolarówce po zakończonej przeze mnie rozmowie spojrzał z zainteresowaniem, trochę ze zdziwieniem i zagadał: przepraszam, ale muszę zapytać, czy ta dwudolarówka to jakaś pamiątka rodzinna, czy może kolekcjonuje pani te banknoty? Wyjaśniłam mu, że to nasz firmowy symbol. Wybraliśmy go ze względu na jego rzadkość i ukrytą wartość. Trochę porozmawialiśmy o tym, czym się zajmuję. A łączy się to idealnie właśnie z symboliką dwudolarówki, bo tak samo podchodzimy do prawa. Szukamy tych unikalnych, wartościowych detali, które rezonują z nami już od 10 lat. Mężczyzna uśmiechnął się i skwitował coś w stylu: wie pani, pracuję w branży inwestycyjnej, widziałem w sumie wszystkie pieniądze świata, albo tak mi się wydawało, bo muszę przyznać, że właśnie zorientowałem się, że tego banknotu nie widziałem nigdy. Ten moment był dla mnie alegorią tego, co robimy. Dwudolarówka nie jest dla nas tylko symbolem. To cicha obietnica, że szukamy dla klienta rozwiązania, które jest tak rzadkie i cenne, że nawet weterani biznesu i życia go nie znają albo jeszcze nie odkryli. To mała lekcja, że wartość jest w tym, co jest unikalne, a nie w tym, co jest masowe.